Ten jest dobry, <laughs> myślę, że do tego pasuje.
Ten jest dobry, ale znajdziemy może coś. Poczekaj.
Nie, to nie. Czekaj, daj, ja wybiorę.
A masz jakiś raps?
No rapsów jest.
Mniejszy mój świat.
A, bo metronomu nie ma.
Oj kurwa, już wszystko wiadomo.
Już kilka lat dobrych lat patrzę sobie na ten jebany świat. Jak odnaleźć się, jak żyć, którą drogą kurwa pójdę dziś.
Zaufajcie mi, panowie. Jak to polisman przeszukuje mnie.
Którą drogą pójdę dziś, kiedy już chciałem wiedzieć, jak ojcem być i nikt nie chciał mi powiedzieć ciągle.
Daj autotuna.
Światłem miałem być, miałem być, miałem być. Jak bohater nie w swej bajce miałem być, ojcem być. La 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 la. La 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 la. Też na pewno sam tak miałeś, kiedyś chciałeś, nie wiedziałeś, ale spokojnie kiedyś minie, sam poczułem już, że żyję, że żyję, że żyję. Pod mostem, że żyję, że żyję, że żyję.
On przeżyje.
Ja przeżyję.
On przeżyje.
Ja wciąż żyję, przecież żyję.
On wciąż żyje. Przecież żyje.
Pam, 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 kiedy jest jak ty i ja. Czasem się boi i ucieka od zła. W ciszy popędzi, poszuka siebie. Czasem nie powie, że jest w potrzebie. Ej, yo, ej, yo. Pod mostem żyje. Pójdzie na rower i pogra w karty. Napije się, na imprezie zaśnie. Napisze coś, że rzuci żartem.
Dawaj klawisz!
Opowie ci już tak, że słońce zajdzie. Przeżyje dzień, może to jego walka. Powie się, yo, ej, yo, ej, skrrr! <laughs> Ale to jest fajna zabawa.
No kilka niedociągnięć jest.
Nie, to.